Halo, halo, dobry wieczór, pozdrawiam opiekunki, opiekunów, pań i panów. Przyszło mi takie spontaniczne rozmyślanie <clears throat> na moim wieczornym spacerze. Mam to szczęście, że dzisiaj córka mojej podopiecznej zabrała ją sobie jeszcze wieczorkiem gdzieś tam, więc mogłam troszeczkę wyjść i się dotlenić. Popatrzcie, jak tu jest pięknie. Ogólnie bardzo lubię gdzieś tutaj w tych lasach sobie spacerować i przebywać. No i tak się zastanawiam, wiecie co, to jest tak, jeżeli pracujemy z osobą, która ma demencję, powiedzmy średnio zaawansowaną, czy jak to większość z nich mówi, bardzo lekką, co jest takie, powiedzmy, to bardzo lekkie. I na przykład takie osoby wymyślają różne dziwne rzeczy, czyli jakaś tam mała ranka albo jej nie ma, jest tylko siniak i na przykład mówią, proszę mi przykleić w tej chwili plaster, bo ja coś tam, tu mi się dzieje. Próbujemy im tłumaczyć, że to nie jest konieczne, ale to nie pomaga, bo jakby no robią się bardziej nerwowe, więc okej, zgadzamy się, dla świętego spokoju przyklejamy ten plasterek. Czasami nie odejdę ileś tam kroków, dojdę do kuchni, daję taki przykład i już jestem znowu wzywana, bo kto miał taką głupią ideę, żeby to przykleić? Proszę to w tej chwili odkleić. Odklejamy, ale już gdzieś tam myślę, że nie jedna osoba gdzieś tam w sercu coś tam, jak tu powiedzieć tej osobie, że przecież sama to chciała, tak? Potem drugi przykład, kiedy na przykład musi naprawdę coś nosić, kiedy powiedzmy była po jakimś tam zabiegu, ja mam taki przykład palca i miała nosić szynę, duży opatrunek zawinięty, żeby nie moczyła tego, no ale niestety pani nie słucha, więc moczyła, więc trzeba było to zmieniać, jeździłam do szpitala, chirurg zakładał, tłumaczył, że nie wolno ściągać, zresztą pani syn jest też profesorem medycyny, więc też jej to mówił, ale ona przytakuje, że oczywiście, to jest takie normalne, że ona w życiu tego nie ściągnie, absolutnie, przecież ona to rozumie. Po czym przyjeżdżała do domu i wszystko przegryzała zębami, <laughs> jak nie mogła sobie tego odwiązać i do rana nie było nic, tak? A rano mówiła, że ona nie wie, kto to jej ściągnął, więc to są takie trudne czasami sytuacje, że człowiek nie wie, jak postąpić, bo jak nie zrobimy, to jest dla tej osoby i tak źle. Tak, z jednej strony robimy to, co chcą, chociaż czasami jest to głupie, no ale jak się sprzeciwimy, to też są nerwy, więc ciekawa jestem, <laughs> co wy myślicie o tym. Jak postępujecie w takich przypadkach, że upieracie się przy swoim, bo wiadomo, że my wiemy, co powinniśmy zrobić według strony, od strony medycznej, ale ten pacjent czy pacjentka w swojej głowie też myślą, że wiedzą najlepiej i dalej dyrygują nami i dalej oni wydają jakby polecenia, co mamy robić, więc dwie strony uważają, że mają rację i jak to wypośrodkować, <laughs> jak zrobić, żeby było dobrze. Pozdrawiam i życzę miłego wieczoru.